Aktor na wieki wieków amant. Co pamiętamy z czasów PRL-u?
Proszę cię bardzo. Myśmy strasznie chcieli. Umizgiwaliśmy się w obie strony do tych dziewczyn.
O. Ty słuchaj, niezły romantyk byłeś.
Straszny. Józek, nie daruję ci tej nocy.
Nie daruję ci tej nocy.
Winda do nieba, czyli czworo po czterdziestce. I do śmiechu, i do płaczu, i do wzruszenia, i do zadumy.
A my co? Robimy coś?
O, właśnie siedzi na fotelu facet, z którym żałuję, że nie miałam małych PRL-ek. Aktor na wieki wieków amant. Dariusz Kordek, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry państwu. Przepraszam <laughs> za mój wygląd.
Darku, nie kokietuj.
Za mój wygląd.
Nie.
Ale nie, nie, nie. Chodzi o to, że jest po prostu długi weekend i w związku z tym nie chce mi się golić w ogóle.
To zacząłeś. Słuchaj, to nic nie szkodzi, bo my dzisiaj, jak to mówią, the story is not about you, tylko about PRL.
No i świetnie.
Ponieważ jesteś człowiekiem zrodzonym chlubnie w latach 60., więc ten PRL pamiętasz.
Tak.
Bardzo dobrze, prawda?
Pamiętam go, ja byłem wtedy dojrzewający.
No, dlatego cię też zaprosiłam, bo mogę powiedzieć witaj w klubie, bo przed ekranami masz kobiety 50+ i dokładnie jesteśmy w tym samym położeniu historycznym.
Hmm? Aha. W tej samej położeniu, w tej samej grupie, tak.
Tak, tak. Natomiast oczywiście jest bardzo wiele zarzutów, że tutaj walczyliśmy z komuną, a teraz jest tęsknota i tak dalej. I ja na tę okoliczność napisałam fraszkę, żeby od razu wyjaśnić, dlaczego będziemy wspominać niekoniecznie źle.
Wow.
Czasy z PRL-u wspominamy z lubością? Tak, bo to nie jest tęsknota za komuną, lecz za młodością. I od tego zacznijmy. Jak ty w ogóle wspominasz czasy PRL-u i zacznijmy od tego jako taki mały chłopiec, bo potem przejdziemy do tego dorosłego życia, ale jako mały chłopak, co ci utkwiło, co pamiętasz? Jakiś taki szczególny powiew tych czasów?
Wiesz, no tak jak napisałaś fantastycznie w rymowance, we fraszce, to były czasy, kiedy hartowała się stal. No to były czasy, kiedy wszyscy dojrzewaliśmy i ja fantastycznie wspominam swoje dzieciństwo.
No właśnie, to jest to.
Fantastycznie wspominam swoje dzieciństwo i tą wczesną młodość, bo to było odkrywanie świata, a że on akurat był <laughs> w PRL-u, no to już nie nasza wina, tak się przytrafiło.
W takim systemie się urodziliśmy.
Tak się urodziliśmy i tak było i oczywiście no teraz widzę przed oczami mnóstwo obrazów z tamtych czasów, ale
Opisz mi Darka chłopca. Jak wygląda, Co robi, co je?
Wiesz co? Tak, ała.
Chłopca, takiego małego.
Widzę siebie, no tak, to trzeba zacząć od początku, to znaczy jakbym moja rodzina, moi rodzice oboje pochodzili ze wsi i oni byli pierwszym pokoleniem, które przyszło do dużego miasta, żeby realizować plan na lepsze życie, na swoją przyszłość i na przyszłość swoich dzieci. To jest przede wszystkim. I tak sobie nawet przejdę teraz do skrótu, a potem powiem o szczegółach, że jakby analizowałem to sobie i sobie pomyślałem, jak fantastycznie moje pokolenie, to, które dorastało w PRL-u, wykonało ogromny, powiedziałbym, wielomilowy skok na tej społecznej drabinie, ponieważ tak, nasi rodzice pochodzili gdzieś ze wsi, byli przemieszczani, zaczynali od, tak jak myśmy zaczynali na Woli, moi rodzice mieszkaliśmy, ja się urodziłem na Woli, w Warszawie, mieszkaliśmy w małym pokoiku, gdzie na początku, wyobraźcie sobie, jeszcze nie było kanalizacji, bo to były lata 50., jak oni zaczynali i był normalnie Sławojka wychodek na zewnątrz.
Dobrze. Wychodek.
Tak, tak, tak. Mój ojciec, który pochodził ze wsi, a ponieważ był jakby nie został tam, tak, więc nie odziedziczył całej ojcowizny, tylko szukał swojej drogi życiowej w mieście. Wszystko tam zrobił, wybudował, <laughs> zrobił kanalizację, ogrzewanie. I zresztą potem też wykonywał taki zawód, bo był mistrzem w stołecznym przedsiębiorstwie energetyki cieplnej, gdzie jeździł na takie specjalne dyżury. Jak coś się zepsuło, to po całym mieście jeździł i to reperował.
Pogotowie elektryczne.
Pogotowie
Energetyczne.
kanalizacyjno ogrzewcze, nieważne, jeździł.
No dobrze, jeździł.
No. W każdym razie tak, mama pracowała w przedszkolu, była nauczycielką w przedszkolu, więc, a myśmy dzięki temu, co się, też dzięki temu, że ten ustrój taki był i że na przykład myśmy mieli wszystkie, prawda, nauczanie za darmo.
Pomagał.
Mogliśmy aspirować do studiów, prawda, do studiów.
No. Jeszcze dostawaliśmy punkty za pochodzenie, jeżeli byliśmy tym pokoleniem napływowym.
Dostawaliśmy punkty. Dzięki temu nasze pokolenie mogło przy niewielkich kosztach, na przykład tak jak w moim przypadku, wykonać ogromny skok do tej sfery intelektualnej, artystycznej, studiować za darmo w studiach na uczelniach artystycznych, politechnicznych, medycznych, no właśnie.
A medycznych też, bo ja medyczna. Każdych jednych, bo nie było innych, Darku.
Więc ja...
Nie było żadnych prywatnych uczelni.
Tak. Nie, nie było.
Albo się dostawał człowiek na studia, Albo zdawał, aż się dostanie, albo rezygnował. Myśmy nie mieli wyboru, żeby można było sobie zapłacić za dostęp do wiedzy. Państwo dawało dostęp i trzeba było być dobrym w głowie, żeby się tam dostać.
Tak, ale a propos głowy, o tym, czym mówisz, co myśmy mieli w głowie, bo ja to teraz mi się to bardzo układa i porównuję to z moim pokoleniem. Miałem bardzo, można powiedzieć, młode, małe dzieci, bo moja córka ma 8 lat, a syn 13. I to nie jest oczywiście dla nich zarzut, tylko mówię jakby o zmianie świadomości. Myśmy strasznie chcieli coś osiągnąć.
Tak, myśmy mieli ambicje.
Myśmy chcieli studiować. Myśmy chcieli studiować, myśmy chcieli...
Wszyscy, wszyscy chcieliśmy studiować.
Tak, dla nas nauka, rozwój, poznawanie świata, który w pewnym sensie był dla nas zablokowany, w podstawowym sensie.
No był, no.
Ja pamiętam, nie wiem, czy ty pamiętasz, że ja pamiętam swoje pierwsze emocje, kiedy wyjeżdżałem za granicę, z drżącą ręką kładłem ten paszport uzyskany wtedy.
Oczywiście. $8 tam dostałeś od państwa wtedy na przeżycie.
No tak.
<laughs>
Jeszcze to był paszport, słuchaj, z warszawskiej estrady. Pozyskanie go było strasznie trudne.
A, ty miałeś...
Ja miałem taki no, zawodowy, można <laughs> powiedzieć, paszport, ale ja pamiętam swoje emocje, kiedy ja myślałem, Boże, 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 jeszcze mnie zatrzymają. Może ja przewożę coś, czego nie wolno przewozić.
Tak, to się nie dzieje.
Oczywiście ja nic nie miałem, ale te emocje przekroczenia granic. Także myśmy byli takim pokoleniem, które bardzo chciało, dążyło, pragnęło i robiło wszystko, żeby etos nauki był wtedy taki, że naprawdę myśmy ten czerwony pasek, dla nas to było coś bardzo ważnego.
Tak. Odznaka wzorowy uczeń, wiesz, to jakby taka erudycja i to, że ktoś był szczególnie pilny w szkole, było nagradzane od początku.
Wzorowy uczeń.
Ale wiesz, to zostawmy, przejdźmy może do teraz kolejnego. Jak już powiedziałam, przedstawiając cię, tak jak powiedział Edward Dziewoński o Andrzeju Łapickim, na wieki wieków amant.
Myślałem, że to Łapicki sam o sobie powiedział.
Nie, nie, to Dziewoński o Łapickim, tak czytałam.
<laughs> Ale to świetnie powiedział, skrótowo.
Na wieki wieków amant, uważam, że to jest po prostu...
To zostało w środowisku, to jest cały czas, tak się mówi, na wieki wieków amant.
Ja mówię tak o moim wnuku, który jest uzdolniony aktorsko i też będzie na wieki wieków amant.
Aha.
Jak nic, wiesz, nie?
No tak. Jest kilku takich tam. Tomek Stockinger jest na wieki wieków amant.
Zbiera... O tak.
Kiedyś Łapicki na wieki wieków amant. Także jeszcze to istnieje, tak.
No, dla mnie, ja ci powiem, jeszcze dla mnie na wieki wieków amant jest Leszek Teleszyński.
Oczywiście, tak.
A Zelnik, błagam cię.
Tak, tak, tak.
No, faraon nasz po prostu, słuchaj, powiedziałabym kultowy.
To są te typy.
No dobrze. A teraz tak, Darek jako mały chłopak trochę już doszedł do czasu studiów, już wyjeżdża za granicę, ma paszport estrady.
Przepraszam, że jestem taki bezczelny. Wejdę ci w słowo.
Dawaj.
Nie, po prostu, bo chciałem, bo mówiliśmy o tych sprawach takich, nazwijmy to, co nas kręciło i do czego dążyliśmy, ale była cała ogromna sfera dzieciństwa, tego takiego fajnego.
No właśnie, czy ty chodziłeś krótkie spodnie, proca w kieszeni?
Więc tak, bo mówiłaś, jaki byłem.
Tak.
Ja spędzałem wakacje na wsi. Myśmy tam latali Na miedzę,
U dziadków krótko mówiąc.
tak, kradliśmy, <laughs> pożyczaliśmy wiśnie, czereśnie, gruszki od sąsiadów, wypijaliśmy babci w piwnicy, zawsze robiła taki podpiwek, ten podpiwek,
Jabłka sąsiadowi. Tak. Och, podpiwek! Mm.
fantastycznie, ja pamiętam ten smak dzisiaj, to jest smak mojego dzieciństwa.
No, zabrałeś mi pytanie, no, dobrze.
To i przepraszam, no ale chodziliśmy na truskawki, jeździliśmy na wozach z sianem, no i tam też tam umizgiwaliśmy się w obie strony do tych dziewczyn.
<laughs> O, i teraz, i teraz ja, i teraz ja, i teraz ja, bo to na wieki...
I teraz ty cała na biało.
Co?
<laughs>
Ja dzisiaj jestem na robotniczą, owinięta w flagę robotniczą.
Rozumiem.
Darku, jak wspominasz dziewczyny z PRL-u, a propos piosenki? Bo dzisiaj też widzisz młode dziewczyny, spotykasz na pewno młode adeptki aktorstwa, widzisz na ulicy, masz dorastającą córkę.
Mhm.
Ja bym chciała powiedzieć, jakie masz takie porównanie jako facet, bo ja sobie mogę porównywać, wiesz, do szału, do dna, ale okiem faceta, który też widzi kobiety z artystycznego świata, ale też ulicę polską.
Okej. Tak.
Jaka różnica jest między dziewczynami z PRL-u, tymi dwudziestoletnimi wtedy i tymi dwudziestoletnimi dziewczynami, które widzisz dzisiaj?
Wiesz co, no, różnica jest ogromna, ogromna, bo ja tak pamiętam koleżanki ze szkoły, potem z liceum i też ze studiów, to generalnie one wszystkie były raczej ciche, skryte i takie, powiedzmy, gdzieś tam w jakimś stopniu.
Drugoplanowe.
Tak, nie były aż tak, może akurat na takie trafiłem, chociaż nie, były takie dwie, które byłyby strasznie hop do przodu, na zasadzie pewnej przekory, tak?
Hop do przodu?
Ale generalnie widzę jakby tą emancypację, czy samoświadomość, jakby zmianę ogromną, jakościową, tak? Samoświadomość, no też ambicje i inny, tak?
Bo inny model macierzyństwa też był wtedy, prawda? Że taki no, na nas nastawiony, na kobiety, a dzisiaj to jest bardziej...
No znaczy wtedy był bardziej taki, powiedziałbym, patriarchalny bardziej model, <laughs> powiedziałbym.
Tak, zdecydowanie. On do dziś pokutuje, ale walczymy z tym, słuchaj.
Zdecydowanie. Kult faceta i też ten, tak, no tak, chociaż de facto z drugiej strony ten system trochę dawał szansę kobiecie, no bo pamiętamy dziewczyny na traktorach.
Tego mamuta, co on tam przynosił niby. Na traktory, tak, tak.
Wiesz to, no mogłyśmy...
Aczkolwiek to było dużo wcześniej.
No jest wiele filmów, Irena do domu, gdzie kobieta potajemnie przed mężem podejmuje pracę, czy chociażby Przygoda na Mariensztacie, gdzie murarka Lidia Korsakówna i Tadeusz Schmidt, wspaniały aktor, rywalizują ze sobą.
Tak. Jest taki piękny film. Poszukiwana, poszukiwany. <laughs>
Będzie zresztą fragment tego filmu za chwilę. Czyli dziewczyny dzisiaj więcej swobody, więcej wolności.
Ojej, dziewczyny dzisiaj są po prostu przebojowe bardzo.
No dobrze.
A tamte dziewczyny były takie raczej, bym powiedział, jeżeli coś robiły, to raczej tak po cichu, skromnie i dochodziły oczywiście do swoich celów, ale powiedzmy, że troszkę były no, skromniejsze.
A zwracasz uwagę, bo ja nie wiem, bo są faceci, którzy zwracają uwagę, a są, którzy nie.
Tak.
Zwracasz uwagę na modę, na szyk, na strój kobiecy? Czy to ci tak przechodzi trochę bokiem? Bo chciałam zapytać, co ci się...
Zwracam, jak każdy facet jestem wzrokowcem. Pierwsze wrażenie, nawet jeżeli wiem, że to nie jest wrażenie najważniejsze, to pierwsze wrażenie robi na mnie duże wrażenie.
Jednak... Dobra, to co ci się podobało jako młodemu przystojniakowi w wyglądzie kobiet? Bardziej mi chodzi o modę niż o części ciała, tak? Bo co z tamtej mody pamiętasz takiego sexy dla ciebie?
Wiesz co, ja pamiętam, że miałem w ogóle zawsze na tych wszystkich koloniach, obozach,
Byłeś, no byłeś, no.
byłem zawsze mocno zaangażowany w środowisko dziewczyn, które tam było, bo miałem z nimi dobry kontakt, bo ja byłem...
One się po prostu wiły na tobie jak bluszcz, no.
Nie, bo ja byłem taki troszkę, bo ja mam słońce w kapeluszu, śpiewałem piosenkę Tadeusza Rossa i byłem taki właśnie ten kulturalno-oświatowy trochę.
Tak. Pawidamek.
No, to jest trochę pejoratywne, bym powiedział.
<laughs> Nie, ja kocham Pawidamek.
Ale nie, miałem z nimi dobry... I pamiętam, no bo no pamiętam te
Ale co w tej modzie cię kręciło w tamtych czasach? Jak tak patrzyłeś na dziewczynę, to myślałeś sobie, a i tu wiesz, jakby oko, co?
w tamtych czasach, wiesz co, no szczerze mówiąc, te skromne, aczkolwiek bardzo też fajne stroje kąpielowe. Bo ja lato głównie pamiętam.
Bikini.
Gdzie tam bikini? To nie były czasy bikini.
Te jednoczęściowe takie.
To jednoczęściowe, ale też i dwuczęściowe. Nie, znaczy ja powiem ci tak.
To ty szybko przystępujesz do rzeczy, jak to wiesz. To jest od razu... Myślałem, że powiesz, wiesz, tam mini, a tu wiesz, krótkie kurteczki, a tu patrzcie, Kordek, tam stroje kąpielowe, co tam będzie, słuchaj, czekał.
Bikini. <laughs>
Dareczku, ująłeś mnie tym, słuchaj.
Ale wiesz dlaczego? Wiesz dlaczego? Dlatego, że te wspomnienia mam głównie i taka romantyczna strona to jest wspomnienie takie, że
Z wakacji.
I rodzaj marzenia, który przechodził czasami w realność, w realne wydarzenie, że spaceruję po plaży i tam spotykam dziewczynę, która jest cała na biało i jest taki romans taki, powiedziałbym, letni, oczywiście bardzo
O Boże, kochany. To ty, słuchaj, niezły romantyk byłeś.
straszny, straszny, tak.
To ty wiesz, księżyc, Maciejka pachnąca, świtezianka.
To mi zostało. <laughs> To mi zostało, to mi zostało.
A to cudowne, bo dzisiaj romantyków to tak raczej, wiesz, słuchaj, na lekarstwo.
Takie mam wspomnienia z wakacji. A widzisz, to jest właśnie też jakby o tych czasach, że wtedy myśmy byli, jakby to powiedzieć, no bardziej w sobie mieliśmy bardziej takie romantyczne marzenia, emocje związane z tym, na przykład z literaturą, z tym, co widzieliśmy, co oglądaliśmy.
Wiesz, tak emocji było więcej, nie? Tak.
To był dla nas jakby, to był dla nas wzorzec pewien, tak?
O Jezus, wiesz, to powiedziałeś rzecz, która...
Nie było wzorców materialnych za bardzo, bo tak, myśmy nie myśleli o samochodach, mieszkaniach, wyjazdach zagranicznych.
W ogóle, bo skąd by miały być? <laughs> Proszę.
Dla nas ważne...
Maluch na talon był, wiesz, czy tam jakieś takie historie, nie?
No tak. Jeszcze było tak, że jak tam pamiętam, taką gwiazdą była wtedy Joanna Pacuła, to marzenie polskiego mężczyzny.
Tak.
Cztery kółka i Pacułka.
Smaki PRL-u, bo to jest bardzo też ciekawa historia. Wiesz, różne czekoladopodobne historie i takie rzeczy, ale nie chcę aż się na tym skupić.
Mhm.
Chcę zapytać się ciebie, czy masz jakiś takie smak, tęsknotę, danie, sentyment. Takie, co jak zamkniesz oczy, pociągniesz nosem, to myślisz sobie, ech, bym zjadł. Z PRL-u.
Wiesz co, to są dziecinne wspomnienia, dziecięce.
Jak to nawet jest cukier z...
To ja już mówię tak, to jest... Tak, ten podpiwek babci.
Witaj w klubie. A on jeszcze wybuchał czasami, słuchaj.
Tak.
To się zdarza.
Bo to była ta butelka, to była taka butelka z tym takim orężadowym specjalnym, tak.
Tak, szampan taki. Oranżadowym takim cyckiem. Tak.
Takim kapslem bardzo charakterystycznym, metal i plastik.
Tak.
Mleko świeżo od krowy. <laughs>
Przejdźmy dalej.
Nie, to były najprostsze potrawy.
Inne danie, błagam cię. A takie przyrządzone?
Świeży
A,
chleb, polany śmietaną i posypany cukrem.
tak. Czyli takie smaki, słuchaj.
Takie najprostsze smaki. Nie było wtedy wyszukanych smaków, bo na przykład na imieninach mojej mamy i mojego taty, które organizowali regularnie już w swoim pierwszym mieszkaniu w bloku takim dziesięciopiętrowym, które było no, też i prawda, z łazienką i był pokój, i każdy miał swój pokój.
A co, no tak. Każdy takie imieniny mamy przeżywał, słuchaj, w domu.
Tak, i tutaj meblościanka, ta meblościanka sławna, półkotapczan, telewizor, to wszystko było.
Ta półkotapczan <laughs> do spania.
Telefon pierwszy mieliśmy na piętrze.
Czarny, bakielitowy taki.
Nie, mieliśmy akurat, nie, mieliśmy super ekskluzywny, Taki w kolorze kremowym z tą tarczą okrągłą już okresaną.
A ja taki czarny bakielitowy mam nawet w domu jeszcze.
A no właśnie. No widzisz. Więc na tych imieninach takimi daniami była sałatka warzywna, wędliny, nóżki, o tak.
No dobra. No co tam? Co tam? A nóżki? A flaki na gorąco?
Akurat moja mama robiła żurek.
A, to.
To są takie smaki dzieciństwa, które pamiętam, jak lataliśmy po tych, bo to było właśnie dosyć to jest znaczące, że były te super takie nowoczesne bloki, a za miedzą były puste pola i działki. Po tych działkach lataliśmy, tak, i mama wołała, no już, no, na obiad.
Tak, tam kapusta rosła.
No to myśmy wracali i jedliśmy te schabowe, pyszne.
No. Tak. Cielęcinę, bo baba z cielęciną przychodziła, bo wszystko inne było na kartki.
No więc właśnie, to takie proste potrawy pamiętam. Żadnych przepraszam, wyuzdanych, nie.
Słuchaj, to tak, bo ja mam na zakończenie naszej rozmowy dla nas wszystkich krótki quiz o PRL-u, ale że nawiązaliśmy do kuchni PRL-owskiej, to ja chciałam ci ofiarować, może rzucisz okiem, moją książkę Opowieści ze smakiem, która jest spacerem przez PRL razem z przepisami na dania PRL-owskie.
Proszę bardzo. O, dziękuję bardzo.
Dużo artystycznych anegdot, więc myślę, że możesz się nimi ubawić, ale też tylko życiowych. Rozdziały mają tytuł Baba z jajami, Brycz i kaczka. Frapujące. Proszę cię bardzo, książka jest satyryczno-anegdotyczno-kulinarna.
Bardzo dziękuję. Czyli to potrawom towarzyszą anegdoty z nimi związane, to bardzo fajny pomysł.
Tak, tak, tak. Każda anegdota ma jakieś danie, nazwijmy to z tą anegdotą ściśle związane. A teraz posłuchaj, zobaczmy, co pamiętamy z czasów PRL-u.
Proszę cię bardzo.
I proszę was, szanowni moi widzowie, również o poszukanie w głowie odpowiedzi. Ja nie zdążę zobaczyć waszych odpowiedzi, bo komentarze są z opóźnieniem, ale pobawimy się z Darkiem, a wy przed ekranami. Uwaga, ja wybrałam jedną dziedzinę, słuchaj, z której będę cię przepytywać. Mianowicie jest to quiz kulturalno-oświatowy.
Super.
Żeby nie było, że cię, wiesz, o traktory będę pytać. Uwaga, pierwsze pytanie.
Proszę.
Ekscentryczny trzecioplanowy bohater pojawiający się w serialu Wojna domowa to kobieta pracująca, mężczyzna zbierający chleb dla konia, muzyk uliczny, wesoły Romek. Wojna domowa.
No to suchy chleb dla konia.
Tak jest, Jarema Stępowski, prawda?
Jarema Stępowski, tak. Tym swoim charakterystycznym głosem suchy chleb dla konia.
Brawo! Ma trochę chleb dla konia. Teraz o kobiecie.
Tylko żaden koń tego chleba potem nie jadł już chyba.
Może on moczył, <laughs> słuchaj.
Darku, co kontrowersyjnego Izabela Trojanowska założyła na występ w Opolu w 1981 roku, śpiewając pieśń o cegle? A. Czerwony krawat. B. Męski garnitur. C. Spódnica mini.
Męski garnitur.
I te pazurki na głowie, ona była tam kultowa.
Ogromne. Ta, da, da, ta, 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 da, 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 da.
Podaj cegłę, podaj cegłę. Tak? To świetnie, Darek, to...
Znaczy ona śpiewała wtedy
Podaj cegłę.
chłopce, da, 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 no czekam, dam, dam, dobra, dobra.
Nie, ona w garniturze śpiewa podaj cegłę.
Podaj cegłę, podaj cegłę.
Tak. Uwaga.
Dobrze.
Komu Beata Kozidrak nie dała darować nocy w wielkim przeboju Bajm? Tadkowi Frankowi Józkowi.
Józek, nie daruję ci tej nocy.
Nie daruję ci tej nocy. Jest.
Niektórzy twierdzą, że to chodziło o Józefowicza Janusza, ale może...
To Cyrankiewicz <laughs> prędzej.
<laughs> Albo co?
To ci Józefowicz to wtedy, wiesz, skakał z dywanu na podłogę jako duże osiągnięcie.
Może tak. Może tak, ale też pochodzili oboje z Lublina, więc.
Tak? Wiele. Co to jest za zagłębie, słuchaj, artystyczne? Budka Suflera, Beata Kozidrak, Janusz, chyba Fil też jest lubliński.
Tak. Bo oni tak łączą zachodnią rzeczywistość z tym takim trochę wschodnią duszą, która jest taka artystyczna.
No, dobrze. Kolejne pytanie, musimy się pospieszyć, bo jeszcze o twoim spektaklu chcę powiedzieć koniecznie.
A, chętnie.
Jego głos z rozrzewnieniem wspominają rzesze starszych i młodszych telewidzów. Przez ponad 40 lat niemal codziennie zwracał się do nich z ekranu telewizora. Kim z wykształcenia był Jan Suzin?
To trudne, ale słucham.
Bo
Ja mam powiedzieć, czy jest ABCD?
jest lekarzem, zootechnikiem, architektem.
Ja nie mogę, będę strzelał. Zootechnikiem.
Architektem.
Architektem, a tak myślałem architektem.
Tak. Uwaga, dokończ tekst słynnego hitu zespołu Lombard nad ogromną betonową.
Wsią.
Jest, brawo! I przedostatnie pytanie. Niegdyś był legendą polskiej telewizji, jego program oglądała cała Polska. Jak nazywał się show Stanisława Janickiego, który był emitowany przez 32 lata w polskiej telewizji? Stanisław Janicki, ciemne okulary, R nie mówił, pamiętasz?
Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Chodziło o filmy.
Tak? Tak? Dobry trop?
To jest... No, widzę tą czołówkę.
Na pianinie. Co tam do pianinie się rymuje? Pianinie, pianinie.
W starym kinie.
A, dobrze! Brawo, brawo, brawo.
Dziękuję za podpowiedź.
I ostatnie pytanie. Prawdziwe nazwisko agenta, który w stawce większej niż życie przyjmuje pseudonim Hans Kloss to Czesław Dąbrowski, Radosław Nowicki, Stanisław Kolicki.
Polskie imię i nazwisko.
Nowicki albo Kolicki.
<laughs> Tak?
Jeszcze raz powiedz, przepraszam.
Czesław Dąbrowski, Radosław Nowicki, Stanisław Kolicki.
Tak, to nie. Nie. Stanisław Kolicki.
Tak jest. Na początku mówią do niego Staszku. W pierwszym odcinku.
Staszku, tak.
A on potem zostaje Jankiem.
Zresztą Mikulski też miał na imię Stanisław.
Tak.
Dzień dobry.
Wiem, że byłeś u nas niedawno w Radzyminie. W scenie Cegielnia.
Byłem. Tak.
Ze swoim spektaklem Windą do nieba.
Winda do nieba.
Winda, przepraszam. Winda.
To się kojarzy z windą do nieba, bo ponieważ mamy brzmi nam w uszach ten przebój 2+1.
Tak. Nie wiadomo czemu grane na ślubach. Smutna piosenka bardzo.
No właśnie.
Dobrze. Zobaczmy fragment tego spektaklu, a ty zaraz zaprosisz i powiesz dokąd w najbliższym czasie.
Ale rzeczywiście, bardzo chętnie.
Winda do nieba, gdzie Darek gra.
Czyli czworo po czterdziestce.
Tak.
Taki jest podtytuł. Słyszeliście?
Co to było?
A więc utknąłeś w windzie. Zachowaj spokój.
Ratunku! Ratunku! Utknęliśmy w windzie!
Zamknięta w windzie z trójką kompletnych kretynów.
Skończyłem 45 lat.
Wszyscy skończyliśmy 45 lat i wszyscy razem utknęliśmy w windzie.
Ja nie myślałem, że w ostatnim dniu mojego życia spotkam kogoś tak fascynującego.
A my co? Robimy coś?
Dużo zabawy, dużo śmiechu, czworo po 40. Darek nie tylko gra w tym spektaklu, ale również jest jego producentem, dystrybutorem. Powiedział, że jeszcze nie jest reżyserem, bo to trudne, żeby to wszystko razem połączyć.
Bo ciężko jest być twórcą i tworzywem, grając na scenie.
Darku, mam wrażenie, bo występujecie objazdowo z tymi spektaklami, tak?
Tak, zdecydowanie.
Nawet byliście w takiej metropolii jak Radzymin. Gdzie teraz się wybierasz w najbliższym czasie?
Wybieramy się, no szykuję teraz trasę jesienną, to jest najważniejsze, ale też w maju akurat 13 Maja jesteśmy w Olsztynie.
Dziewczyny, dziewczyny, warmińsko-mazurskie,
13 maja w Olsztynie. Zapraszam do Centrum Edukacji i Inicjatyw Kulturalnych.
Winda do nieba, czyli czworo po czterdziestce, są jeszcze bilety.
Są jeszcze bilety, ale bilety są w internecie. Widzicie, to jest właśnie tak, że my gramy na żywo, ale bilety...
Tak, na e-bilecie.
Nie, bilety są na kupbilecik.pl.
A kup bilecie. Ale to wystarczy wpisać też tytuł spektaklu Winda do nieba i tam możliwości.
Kupbilecik.pl. Tak, zdecydowanie.
Do Olsztyn jeszcze w tym sezonie i co jeszcze?
I jeszcze 19 czerwca Łódź, 25 albo 26 jesteśmy, ale to jest w radio w Rzeszowie.
O!
Więc to jest taka lekka jeszcze trasa. No ten okres jest taki, że się mniej gra.
I od jesieni rozumiem, że...
I od jesieni już ostro ruszamy, od września, wrzesień, październik, listopad, także szukajcie nas. Winda do nieba, czyli czworo po czterdziestce. Występują fantastycznie moi koledzy też,
Ale to tam, wiesz co, bo ja ci powiem, że stworzyć...
aktorzy i aktorki.
Ja widziałam fragmenty, ale rozmawiałam też z przyjaciółmi moimi, którzy byli na tym spektaklu, powiedzieli, że się ubawili setnie. To chciałam ci pogratulować, bo stworzyć dobry, nieinfantylny i nie, wiesz, taki no, niskich lotów spektakl komediowy w teatrze dla dorosłych, to nie jest taka prosta sprawa.
No właśnie, bo to jest tak, powiedzieliśmy, że tam jest dużo zabawy, ale to też nie jest spektakl głupi, to też nie jest spektakl miałki i jakby grający na najniższych ludzkich uczuciach.
No właśnie. Wiesz, bitą śmietaną się tam.
Tak, to jest spektakl, w którym jest i do śmiechu, i do płaczu, i do wzruszenia, i do zadumy. A jednocześnie jest to spektakl muzyczny. My tam śpiewamy 7, 9 piosenek, które są bardzo, bardzo pięknie napisane przez świętej pamięci Tadeusza Rossa.
Fajnie zaaranżowane są, musicalowo.
To był jeden z jego ostatnich tekstów. I to są mądre piosenki. Bardzo ciekawy jest to mechanizm, bo tak tylko krótko powiem, postaci, które są na scenie w planie realnym, to jakie są naprawdę i co ich naprawdę trapi w życiu, jakie jest prawdziwe życie wewnętrzne, pokazują w piosenkach. I to jest bardzo fajny, bardzo fajny pomysł.
Fajne. Słuchajcie, jeszcze w tym sezonie można zobaczyć Darka Kordka i jego szanowne koleżanki i kolegów w spektaklu Winda do nieba, czyli czworo po czterdziestce. Wpisujcie Olsztyn i co tam jeszcze powiedziałeś?
Łódź.
Olsztyn i Łódź jeszcze w tym sezonie, a od września ujeżdżą się w całej Polsce.
W całej Polsce, jak to mówię, w całej Polsce.
Darku, bardzo ci dziękujemy za to, że przyjechałeś do nas.
Dziękuję bardzo.